Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak przygotować krok po kroku sos beszamelowy, który używa się często do lasagne, ale także do różnych zapiekanek. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak go wykonać, to zapraszam. Zanim zaczniemy przygotowanie sosu, dosłownie powiem o nim dwa zdania. Sos beszamelowy wywodzi się z kuchni francuskiej i jest tak naprawdę prosty w przygotowaniu. Jest to tak naprawdę zasmażka stworzona z masła i z mąki i tak naprawdę rozprowadzona mlekiem, doprawiona gałką muszkatołową. Zaraz po kolei zobaczycie wszystko, jak będziemy przygotowywać. Sos beszamelowy tak naprawdę wchodzi w skład czterech głównych sosów kuchni francuskiej. Oprócz sosu beszamelowego mamy w tej czwórce sos holenderski, sos demi-glace i sos pomidorowy. Dzisiaj przygotujemy właśnie ten sos beszamelowy. Pamiętajcie, żeby wszystkie składniki, to znaczy wszystkie, przede wszystkim masło i mleko, były w temperaturze pokojowej. Teraz będziemy sobie spokojnie przygotowywać nasz sos. Zaczniemy od tego, aby rozpuścić masło w garnku. Jeżeli chodzi o proporcje sosu beszamelowego, to tak naprawdę takie prawidłowe i pożądana i konsystencji sos beszamelowy wychodzi podczas proporcji, jeżeli mamy 1, 1, 5, czyli tak jak ja dzisiaj przygotowuję, czyli 100 gram masła, 100 gram mąki i 500 ml mleka. Wszystko będziemy robić tutaj po kolei, zobaczycie, jak to wygląda. Na początek zaczynamy od masła, więc będziemy po prostu rozpuszczać masło w rondelku. Pamiętajcie, że temperatura nie musi być bardzo wysoka, aby nasze masło się rozpuszczało. Dobrze mieć ze sobą trzepaczkę jakąś, którą będziemy, czy rózgę, którą będziemy sobie wszystko tutaj rozpuszczać i będziemy za chwilę robić zasmażkę. Na pierwszym ogień, że tak powiem, idzie masło, potem będziemy dorzucać mąkę. Zaraz wszystko zobaczycie, jak wygląda. Ja w tej chwili będę rozpuszczał masło. Ok, nasze masło już prawie rozpuszczone. Teraz jeszcze nie wspomniałem na samym wstępie, są takie dwa etapy w sosie beszamelowym, na których trzeba uważać, żeby on się nam nie zgrudkował. Przede wszystkim to, co powiedziałem na samym początku, musi być wszystko w temperaturze pokojowej, ale też nie możemy mąki wsypywać na hura. Teraz na spokojnie, na małym ogniu po prostu będziemy sobie wrzucać powoli mąkę, więc ja sobie wrzucam po prostu po dwie łyżki i od razu rozprowadzam ją po całym maśle, żeby robiła się zasmażka. Jak widzicie, mąka łączy nam się z masłem i na spokojnie tutaj na małym ogniu będziemy sobie tą mąkę zasmażać na maśle, ale też tak, aby nie powstały nam żadne grudki, więc pamiętajcie o tym, żeby dokładnie tutaj mieszać. Mi powoli tutaj mąka, że tak powiem, łączy się z masłem, więc zaraz będę dodawał kolejną. I robimy tak do skutku. Pamiętajcie też, ważne jest to, żeby mąkę sobie po prostu przed używaniem przesiać. I teraz dodałem kolejne dwie łyżki i znowu mieszam, aby nasza zasmażka nam się robiła. Pamiętajcie, trzeba robić to w miarę szybko, dlatego że no, sos beszamelowy jest jasnym sosem. Ja wiem, że to jest mleko, które będziemy wszystko, będziemy je dodawać, więc będzie ten kolor jasny, ale jeżeli za mocno przeciągniecie mąkę z masłem, to po prostu będzie ciemniejszy ten sos, a zależy nam na tym, żeby był jasny, bo sos beszamelowy należy do jasnych sosów. Zapytacie mnie, do czego wykorzystywać taki sos. Przede wszystkim chyba popularniejszym daniem, do którego Dodaje się sos beszamelowy, jest lazania, ale do różnego rodzaju zapiekanek warzywnych jest bardzo dobry ten sos. Wiem, że też można robić na bazie sosu beszamelowego inne sosy i to jest baza często sosów. Przykładowo sos chrzanowy fajnie robi się na tym sosie beszamelowym, albo sos musztardowy, albo nawet serowy. U mnie już ta zasmażka się połączyła się masło z mąką, więc widać to wszystko. Ok, mamy już połączone, teraz dolewamy mleko. Mleko też partiami, spokojnie, powolutku, żeby nie za dużo na raz. I mieszamy. Najważniejsze jest to intensywne mieszanie, żeby nam się połączyć. Widzicie, sos gęstnieje, więc teraz ja sobie zmniejszam ogień i dodaję kolejną partię mleka. I powoli wszystko mieszam. Powoli, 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 żeby nam się połączyło w jednolitą masę, żeby ten sos był... Sos beszamelowy jest dość sosem gęstym. Jeżeli potrzebujecie do czegoś użyć sosu beszamelowego, ale chcecie, żeby był gładki i taki nie gęsty, tylko taki po prostu płynący, to radzę zwiększyć po prostu ilość mleka. Mój tutaj już spokojnie gęstnieje. Dodaję jeszcze mleko. Ok, i teraz sobie mieszam na małym ogniu. Pamiętajcie, żeby to robić na małym ogniu, żeby nie przyspieszyć tego procesu, dlatego że sos beszamelowy jest łatwo, że tak powiem, zepsuć, w sensie przypalić. Dlatego bardzo ważne jest tutaj, żebyśmy go po prostu mieszali dość długo, dość intensywnie, ale nie na dużym ogniu. Mały płomień, troszkę cierpliwości, a na pewno Wam wyjdzie. Jeżeli chcecie jeszcze urozmaicić sos beszamelowy jakimś smakiem, to polecam też, abyście dodali tutaj do niego biały pieprz. Ja akurat robię tutaj tylko z gałką muszkatołową, dlatego nic więcej nie dodaję. Gałkę muszkatołową dodaję na samym końcu, ścieram i wymieszam ją po prostu z sosem. Na tą chwilę już mam konsystencję sosu prawie idealną. Jeszcze teraz rozciągam te wszystkie grudki, które tutaj zostały poprzez nalanie mleka, ale tutaj już po prostu jesteśmy na finiszu tego sosu. Ok, ja już swój sos mam gotowy, wyłączyłem. Teraz zostało mi przyprawić gałkę muszkatołową. Gałkę muszkatołową zawsze do sosu już dodaję na sam koniec, jak go wyłączę, dlatego żebym miał czas na starcie po prostu tej gałki, bo ja zawsze używam gałki, ale takiej świeżej, żeby ją zetrzeć. Nie używam tej takiej już startej, po prostu, którą się kupi w sklepie. Kupuję całą gałkę muszkatołową i zawsze ją ścieram. Jest bardziej intensywna, więc ten aromat będzie dobry. Tutaj gałki tak naprawdę dodacie tyle, ile uznacie za słuszne. To już według waszej preferencji, jak bardzo lubicie smak i aromat gałki. Ja bardzo lubię smak, więc dodaję troszkę więcej. Lubię ten intensywny smak gałki. Po prostu oprócz tego ten zapach, po prostu w całym domu czuć gałkę, ja bardzo uwielbiam. Teraz wymieszam całość naszego sosu. I ta konsystencja sosu 1:1,5, te proporcje, to moim zdaniem jest idealny sos beszamelowy do lasagne. Po prostu jest bardzo gęsty i łatwo będzie go rozsmarować, ułożyć na lasagne. No i też jak się zapiecze, będzie idealnie. Wymieszałem, teraz go przełożę sobie go do miseczki, żebyście zobaczyli, jak wygląda.
Ok. Tak jak wspomniałem, jest gęsty, sami zobaczcie, jak leci, ale jest idealny, po prostu gałką pachnie w całym domu. Sos jest naprawdę super, jest łatwy w przygotowaniu, zobaczcie, nie wiem, minęło 5-7 minut i mamy gotowy sos. No i możemy go użyć jako, tak jak wspomniałem na samym początku, możemy go użyć jako baza do innych sosów, ale możemy też właśnie użyć go do wszelkiej maści zapiekanek, ale też na przykład możemy go użyć też właśnie do lasagne, gdzie jest najbardziej popularny. Spróbujmy. Jest super. Czuć gałkę. Jest idealny, po prostu jest kremowa konsystencja, jest super. Także zróbcie, spróbujcie, czy będzie Wam smakował, jeżeli jeszcze go nie znaliście. Macie tutaj krok po kroku, jak go zrobić. Oczywiście, jeżeli już go robiliście, to dajcie znać w komentarzach, do czego go dodajecie i jak Wam smakuje, czy często go używacie. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ to poszerza moje zasięgi. Podczas subskrypcji pamiętajcie o naciśnięciu dzwoneczka. Dzwoneczek będzie Was informował o każdym kolejnym filmie, który ukaże się na moim kanale. A my widzimy się już niebawem z kolejnymi przepisami, także trzymajcie się, cześć!